W kwestii obrony istnieje też koncept warstw. Często gracze zakładają pancerz, który zgrywa się z główną statystyką ich klasy i jazda, no ale to nie jest jedyna forma obrony. Na przykład Monk z założenia ma dwie warstwy. Pierwszą jest Evasion, która sprawia, że unika ataków, a jeżeli nie uniknie, to wchodzi druga warstwa, Energy Shield, która pochłania obrażenia. Warstw tych jednak jest o wiele więcej. Pierwszą i drugą warstwą mogą być wszystkie rodzaje obrony na pancerzu, czyli Armor, Evasion i Energy Shield. Tu musimy wybrać i skupić się na jednej bądź dwóch. Następną warstwą jest blok i jest dostępny dla każdego, kto podniesie tarczę. Ogólnie, jeżeli będziemy używać tarczy, to warto szukać takiej, która pomoże nam z uzupełnieniem rezistów, a jednocześnie będzie miała wysoką szansę na blok, bo bazowe 25% to nie jest zbyt dużo. Dodatkowo możemy zyskać więcej z drzewka pasywów. Kolejna warstwa to wszelkiego rodzaju leech, recoup i regeneracja. Leech i recoup oba oddają życie albo manę przez około 8 sekund. Leech oddaje ilość równą procentowi zadawanych obrażeń, a recoup robi to samo, tylko w drugą stronę. Oddaje nam procent otrzymywanych obrażeń jako życie albo manę. W pasywach albo unikatowych przedmiotach możemy znaleźć bonusy, które przyspieszą albo zwiększą efekty otrzymywane od Leecha albo Recoupa. Regeneracja pasywnie oddaje nam życie i manę przez cały czas. Bonusy do regeneracji często oddają nam konkretny procent z maksymalnej ilości życia albo many, jakie mamy, a to oznacza, że całość działa o wiele lepiej, im większą mamy pulę maksymalnego życia bądź many. Ostatnią warstwą, która przychodzi mi do głowy, są aury. Na przykład Enfeeble w aurze z Blasphemy zmniejsza obrażenia zadawane przez wszystkich przeciwników wokół, a Temporal Chains sprawia, że poruszają się i atakują wolniej. Jeżeli mamy problem z przeżyciem, a używamy tylko jednej warstwy obronnej, to warto się zastanowić, czy nie dałoby się dodać jeszcze jakiejś bez tracenia w innych aspektach postaci.